Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On mu odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dookoła i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazili się Jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Lepiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Któż więc może być zbawiony? Jezus popatrzył na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, dzisiaj słuchając czytań, zwłaszcza pierwszego czytania, dostrzegamy, że czymś bardzo istotnym w życiu biblijnego człowieka była mądrość. Ale tak naprawdę jak spojrzymy na całość Pisma Świętego, Stary i Nowy Testament, to istotą mądrości i pierwszym źródłem mądrości jest sam Bóg. To On, można powiedzieć, jest mądrością. I jak mówi dzisiejsze pierwsze czytanie, Tej mądrości w swoim życiu trzeba chcieć. Autor Księgi Mądrości mówi, że ta mądrość pochodząca od Boga jest o wiele cenniejsza niż berła, trony, złoto, srebro, a nawet zdrowie i piękność. Ta mądrość pochodząca od Boga jest tak cenna, że warto za nią dać wszystko. Moi drodzy, i dlatego człowiek biblijny był otwarty na tę mądrość płynącą od Boga, na tę mądrość, która przenikała serce i umysł człowieka. W pewnym momencie, tak już w drugiej części Starego Testamentu, zaczęto myśleć i pisać, że ta mądrość w Bogu jest kimś odrębnym. Ta mądrość jest jakby inną osobą. I pisano o tej mądrości jako o osobie w Bogu. Nie wiedziano jeszcze wtedy, że rzeczywiście w Bogu jest odrębna osoba Boża, jest Słowo, które stało się ciałem i zamieszkało między nami. To Syn Boży, to Jezus Chrystus. W Nowym Testamencie o tym dowiedzieliśmy się, że to Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I ten Jezus Chrystus objawił nam jeszcze tajemnicę trzeciej osoby Bożej, czyli Ducha Świętego. Wiemy już od czasów Jezusa Chrystusa, że Bóg jest jeden w trzech osobach. Jedną z tych osób jest Słowo, jest mądrość, jest Jezus Chrystus. Dlatego też ludzie wyczuwali, że ten Jezus Chrystus, który przyszedł na ziemię, On jest tą mądrością. Zobaczmy na dzisiejszą Ewangelię. Był sobie pewien bogaty człowiek, ale On czuł, że ten nauczyciel, ten Jezus Chrystus ma jakieś w sobie źródło mądrości. Dlatego mimo, iż był bogaty, przyszedł do Jezusa Chrystusa i zawołał: nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? On chciał osiągnąć życie wieczne, ale tak do końca nie wiedział, w jakim kierunku ma iść. On, jak sam Jezus Chrystus powiedział, znasz przykazania. On tych przykazań przestrzegał. Starał się nie zabijać, nie cudzołożyć, nie kraść, ale czuł gdzieś tam wewnętrznie, że trzeba czegoś jeszcze więcej. I przyszedł o to więcej zapytać się Jezusa Chrystusa. I wtedy Jezus Chrystus powiedział mu: sprzedaj wszystko, co masz i pójdź za mną, a dostaniesz jeszcze więcej. Inaczej, coś innego, ale jeszcze więcej. No i niestety ta rzeczywistość przerosła owego bogatego człowieka. Przerosła go, bo mimo wszystko chciał mieć coś więcej, ale jednak nie chciał opuścić swojego bogactwa. Dlatego odszedł zasmucony. Moi drodzy, czym jest owa mądrość? Kiedyś, będąc jeszcze diecezjalnym asystentem Akcji Katolickiej, usłyszałem, że przed wojną, ale i do czasów współczesnych Akcja Katolicka stara się posługiwać takimi trzema wyrażeniami: widzieć, ocenić i działać. Można by powiedzieć, że wiedza jest tym, co widzimy. Co widzimy oczami, wiedza jest to, co słyszymy, to, co czytamy, to jest pewna wiedza. I to z nas każdy posiada. Każdy ma jakąś wiedzę na określone tematy. Ale potem musi być ocena, musi być rozeznanie, co w tym wszystkim, co ja widzę, co słyszę, co czytam, co jest dobre, a co złe. Muszę rozeznać i wybrać. I wtedy jestem mądry, kiedy właściwie wybieram, kiedy wybieram rzeczywiście to, co jest dobre. I idę przez życie tak, aby być dobrym człowiekiem. Jeśli jestem dobrym człowiekiem, postępuję mądrze, ale też umiem wtedy radzić innym. Umiem powiedzieć komuś, co należy czynić, aby, no właśnie, To, o czym mówił ten bogaty człowiek, aby osiągnąć Królestwo Boże. To jest nasz cel i mądrość polega na tym, że ja umiem patrzeć na rzeczywistość, która mnie otacza. Umiem tę rzeczywistość ocenić, rozeznać. I mądrość polega na tym, że ja dokonuję właściwych wyborów. I my jako chrześcijanie kierujemy się przy tym rozeznawaniu właśnie Słowem Bożym, tym wszystkim, co usłyszymy w Kościele, tym wszystkim, o czym przeczytamy w Piśmie Świętym, ale i też tym, co mówi do mnie nauka Kościoła, co mówi do mnie drugi człowiek. Ja staram się rozeznać i iść mądrze przez życie. Moi drodzy, i takim przykładem właśnie tej mądrości jest dzisiejsze słowo Ewangelii. Moi drodzy, można by się zastanowić, czy rzeczywiście bogaty nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego? No właśnie, jeśli dobrze przyjrzymy się temu słowu, to zauważymy, że bogatemu trudno wejść do Królestwa Bożego. Trudno, ale nie jest to niemożliwe. Są tutaj takie słowa: łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Igła. Igła, mała rzecz, ma uszko, ma tę dziurkę. I rzeczywiście łatwiej, mówi Jezus Chrystus, przez taką dziurkę od igły wejść wielbłądowi, niż bogatemu do Królestwa Niebieskiego. Bo bogaty stara się troszczyć wyłącznie o to bogactwo, a nie myśli o czymś innym. Czy jest to jednak niemożliwe? I Chrystus podpowiada. U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga. Bo u Boga wszystko jest możliwe. U Boga nawet bogaty, jeżeli potrafi otworzyć się na światło Ducha Świętego, jeśli nie skupi całej swojej energii na gromadzeniu owego bogactwa, nie przywiąże się do tego bogactwa kurczowo, ale będzie potrafił się dzielić z innymi, to taki bogaty też wejdzie do Królestwa Niebieskiego, bo u Boga wszystko jest możliwe. Amen.